Bogu Rodzica, Dziewica, Bogiem sławiena, Maryja, u Twego Syna, Gospodzina, Matko Zwolena, Maryja, ziści nam, spuści nam, Kyrie eleison, Twego dziela Chrzciciela, Bożycze, usłysz głosy, napełń myśli człowiecze, słysz modlitwę, jąż nosimy, a dać raczy Jegoż prosimy, a na świecie zboży pobyt, po żywocie rajski przebyt. Kyrie Eleison. Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam. Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam. Jestem przy Tobie, pamiętam. Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam. Jestem przy Tobie, pamiętam.
Święta Maryjo, Królowo Polski, w tej godzinie apelowej modlitwy przyszliśmy na jasnogórski apel. Przyszliśmy także, aby podziękować Bogu za ten miesiąc maj, gdy sławimy Ciebie, Maryjo, loretańską litanią w nabożeństwach majowych i wychwalamy, że jesteś naszą Matką i Wspomożycielką. Maryjo, Matko i Królowo nasza, jestem znowu u Ciebie, jestem z całym bogactwem łaski i z całą biedą moich grzechów, słabości, zaniedbań. Jestem z całym poczuciem wielkości i piękna dzieł Bożych i z tą gorzkością moich odczuć, może osobistej krzywdy i cierpienia. Jestem przy Tobie ze wszystkim, co wielkie i małe, co stało się moim udziałem, co umiem podnosić i co dźwiga w bezsile. Jestem przy Tobie, bo zrozumiałem w mojej niewiedzy, że wielkie rzeczy uczynił Tobie Bóg, bo widzę nawet w dni ciemne, że jesteś Jego służebnicą, również w tych sprawach, które mnie dotyczą.
Maryjo, każdy z nas przynosi Ci swoją długą historię lub choćby krótki epizod świadczący o szczególnym związku z Tobą. Królowo Polski, każdy ma jakiś rok, jakiś dzień, jakąś chwilę, gdy Bóg przemówił do niego przez Twoje oblicze, gdy dał poznać Twoją obecność. Bo każdy z nas ma takie okresy i takie wydarzenia, takie znaki Boże i takie ocalenia, w których rozpoznał Ciebie jako daną przez Boga dla Jego ocalenia, chwały i ubogacenia. Maryjo, jestem przy Tobie, bo czuję również przeczuciem wszystkich uciekających się do Ciebie, że jesteś Matką szlachetną i wielką i obroną stałą i wierną i pomocą nieustającą. Jesteś Matką Zbawiciela i zbawienia naszego. Maryjo Królowo, każdego dnia i przez wiele nocy trwa tu w tej kaplicy jasnogórskiej zapis naszej osobistej i wspólnotowej pamięci o czynach Boga i Twoich czynach. Przychodzą tu pielgrzymi indywidualnie i zbiorowo, Twoi synowie i córki, a niekiedy również ci z daleka od Boga. Przychodzą, aby zaświadczyć o pamięci. Niektórym dopiero tu, przed Twoim obliczem, przypomina się wszystko. Wracają wspomnienia o Twojej bliskości i łaskawości w jakichś dniach grozy, szczęścia lub niepokoju. Odzyskują tu pełną pamięć o tym, że doświadczyli łaski, miłosierdzia i Twojej pomocy. Królowo Polski, oto dziś, jak każdego dnia, stają przed Twoim jasnogórskim obliczem ludzie czuwający, gotowi do czujności, oddani Tobie do dyspozycji. Spójrz na nas. Kogo szczególnie dziś wzywasz, aby czuwał nad Twoją sprawą w tym domu, w tej ojczyźnie? Komu z nas polecasz jakiegoś człowieka, jakieś zadanie, jakieś posłannictwo?
Maryjo, Królowo Polski, czuwam, mówi dziś każdy z nas, gotowy podjąć apelowe zadanie. Kogo dziś naznaczasz znakiem szczególnego wybrania? Kogo włączasz w szeregi Twoich pomocników? O Jasnogórska, nasza Matko i Królowo. Maryjo, naszą modlitwą obejmujemy cały Kościół Chrystusowy. Modlimy się za papieża Franciszka, za księży biskupów, przewodniczącego Konferencji Episkopatu Polski, za księdza prymasa. Polecamy naszego metropolitę. Modlimy się za nasz zakon, za ojców i braci. Polecamy ojca generała i przeora. Modlimy się o nowe powołania do naszego zakonu. Polecamy naszych misjonarzy w R P A i w Kamerunie. Prosimy o powołania do seminariów i zakonów. Polecamy kapłanów, misjonarzy, alumnów, wszystkie osoby życia konsekrowanego. Maryjo, Tobie oddajemy ojczyznę naszą, prezydenta i premiera, wszystkich rządzących, parlamentarzystów, samorządowców. Polecamy radiosłuchaczy, telewizów, internautów, naszych rodaków żyjących na emigracji. Maryjo, modlimy się za naszych chorych przebywających w domach, szpitalach i hospicjach. Polecamy lekarzy, pielęgniarki, służby medyczne. Modlimy się o pokój na Ukrainie i na całym świecie. Polecamy dobrodziejów Jasnej Góry, wszystkie intencje wpisane do apelowej księgi. Maryjo, polecamy Ci pielgrzymów dnia dzisiejszego, czternastą pielgrzymkę szkół imienia kardynała Stefana Wyszyńskiego. Hasłem tegorocznej pielgrzymki było: odważnie szukamy autorytetów. Około dwustu szkół nosi w Polsce imię prymasa tysiąclecia. Polecamy Ci, Maryjo, dzieci pierwszokomunijne, które dzisiaj tu się modliły, dzieci komunijne z katedry w Kaliszu, dzieci z Myszkowa, Lutocina, Świebodzic, Odolanowa, a także polecamy pielgrzymów z parafii Zatory i Olbie, Olbierzowice, także braci Salezjanów ze spotkania formacyjnego. Prosimy o zdrowie dla księdza Sławomira Milde w dniu imienin, o zdrowie Bożeny Bryzda, o zdrowie Wojciecha, o zdrowie Andrzeja. Modlimy się w intencji siostry Danuty Nowak w dniu urodzin, o zdanie egzaminu dla Oli. Polecamy Ci zmarłą Marię Przewoźniak.
I zmarłych z naszych rodzin i wspólnot. Świętemu Janowi Pawłowi drugiemu powierzamy naszą Ojczyznę, aby wstawiał się za nami u Boga. Modlimy się o kanonizację błogosławionego kardynała Stefana Wyszyńskiego, prymasa tysiąclecia, i kanonizację księdza Jerzego Popiełuszki, kapelana Solidarności. Modlimy się o beatyfikację księdza kardynała Augusta Hlonda i księdza Franciszka Blachnickiego. I w tej godzinie apelu, Maryjo, powierzamy Ci wszystkich nas obecnych na apelowej modlitwie i tych, którzy łączą się z nami i modlą przez środki społecznego przekazu. Rozważamy tajemnicę zmartwychwstania. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj, nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matka Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matka Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matka Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matka Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo,
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi,
teraz i w godzinę śmierci naszej.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, za nami grzesznymi, i w godzinę śmierci naszej.
Się za nami grzesznymi, teraz
Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża,
Święta Maryjo, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę
grzesznymi, śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża,
Módl się za nami grzesznymi,
naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta
Święta Maryjo, Matko Boża, za nami grzesznymi, śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. I zawsze. Maryjo Królowo Polski, Tobie się zawierzamy i oddajemy, do Ciebie wołamy, pod Twoją obronę. Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, Pani nasza, orędowniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem Twoim nas pojednaj, Synowi Twojemu nas polecaj. Nas oddaj. Ojca Samuela, przeora Jasnej Góry, prosimy o apelowe błogosławieństwo.
Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Chwalcie łąki umajone, góry, doliny zielone.
Chwalcie cieniste gaiki, źródła i kręte strumyki. Chwalcie cieniste gaiki, źródła i kręte strumyki, co igra z morza falami, w powietrzu buja skrzydłami. Chwalcie z nami Panią świata, jej dłoń nasza wieniec splata. Chwalcie z nami Panią świata, jej dłoń nasza wieniec splata.
Bóg zapłać wszystkim wam, drogie siostry, drodzy bracia, za wspólny udział w modlitwie apelowej. Apelem jasnogórskim zakończyliśmy naszą dzisiejszą modlitwę na Jasnej Górze. Za chwilę dla tych z was, którzy dzisiaj nie byliście na mszy świętej, jesteście w stanie łaski uświęcającej, będzie możliwość przyjęcia Komunii Świętej. Po skończonym obrzędzie Komunii Świętej, krótkiej modlitwie, będziemy prosić was, byście opuścili mury naszego sanktuarium i klasztoru, gdyż w dniu dzisiejszym na Jasnej Górze nocnego czuwania nie będzie. A jutro zachęcamy do wspólnej modlitwy razem z nami już od godziny piątej trzydzieści. Rozpoczniemy tradycyjnie wspólnym śpiewem godzinek o Niepokalanym Poczęciu Najświętszej Maryi Panny. Pierwsza Eucharystia w kaplicy Matki Bożej o godzinie szóstej rano, którą poprzedzi odsłonięcie cudownego obrazu Matki Bożej. Dla tych, którzy pozostają w swoich domach, przypomnę, że poranną mszę świętą o godzinie siódmej rano transmituje program pierwszy Telewizji Polskiej, a o godzinie trzynastej trzydzieści Telewizja Trwam. Na bieżąco możemy łączyć się z kaplicą cudownego obrazu Matki Bożej za pośrednictwem naszego kanału YouTube'owego, jak również poprzez platformę multimedialną T V P Go. Spowiedź w naszym sanktuarium odbywa się w kaplicy Sakramentu Pokuty od godziny szóstej piętnaście do godziny dziewiętnastej trzydzieści. Tam również możliwość adoracji Najświętszego Sakramentu. Wszystkim Wam, siostry i bracia, życzymy błogosławionej, spokojnej nocy. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pan z wami. Uznajmy przed Bogiem nasze słabości, grzechy, abyśmy mogli godnie przyjąć Jezusa w Eucharystii. Zmiłuj się nad nami, Panie, bo zgrzeszyliśmy. Okaż nam, Panie, miłosierdzie swoje. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Słuchajmy słów Chrystusa. Ja jestem drogą i prawdą i życiem. Nikt nie przychodzi do Ojca inaczej, jak tylko przeze mnie. Módlmy się wspólnie do Boga Ojca słowami, jakimi nauczył nas Jezus Chrystus, Ojcze nasz. Oto Jezus, Baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godny.